Wherever you're going, I'm going too. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu. My właśnie jesteśmy po śniadaniu i zbieramy się, idziemy na wybory, bo dzisiaj niedziela. Dzisiaj są wybory, no i później może jakiś spacer, bo jest naprawdę ładna pogoda. Co prawda wieje i nie jest jakoś super ciepło, ale jest słonecznie, więc to już jest dobry znak. Założyłam dzisiaj takie czarne rurki i ten grubszy sweterek, bo no właśnie jest tak 8 stopni, więc stwierdziłam, że jak zarzucę na to płaszczyk, to będzie idealnie. No i tak, zbieramy się na wybory. Siostra mi już pisała, że są tłumy. Jest chyba 10 rano, więc zbieramy się. Chcieliśmy właśnie pójść na początku dnia, żeby potem już, wiecie, pójść sobie na spacer, mieć spokojną głowę. No i właśnie jest dużo osób i są podobno kolejki w różnych miejscach. Także zobaczymy, jak będzie u nas. No i nic, nie pozostaje nic innego, tylko zabrać dowód i iść zagłosować. Także ubieram płaszczyk i lecimy. Dobrze, kochani, my już po wyborach. Pół godziny staliśmy, była naprawdę bardzo długa kolejka. U nas był też lekki chaos organizacyjny, bo no tam pani moim zdaniem powinna informować, gdzie kto powinien iść, a jakby okej, że jest jedna kolejka, ale wiecie, ludzie się przepychali, wy stoicie pół godziny, ktoś wchodził prosto z wejścia przez tą kolejkę i stawał sobie, wiecie, na końcu już. No w każdym razie te kolejki to dobry znak. Warto było postać pół godziny, głos oddany. Wyszliśmy jeszcze tylko na górę ja po szalik, Kuba po taki, jak to się nazywa, komin taki, bo naprawdę mocno wieje i jest zimno. Więc niby trencz, ale już szalik, a z kolei tutaj mam okulary, bo mocno świeci słońce, więc ciekawy strój dnia. Także słuchajcie, idziemy sobie już teraz na niedzielny spacerek. Wydaje nam się, że będzie dużo ludzi tam przy molo, bo tutaj już trochę samochodów stoi. Głos oddany, więc można korzystać ze słoneczka.
No dobrze, kochani, my po spacerze, pogoda była przepiękna, mocno wiało, ale było słońce, więc przyjemnie się spacerowało. I tak wróciliśmy i tak przeglądam sobie Instagrama i widzę, że wszędzie są kolejki. Nasza na pół godziny to tak naprawdę nie jest taka długa, bo niektórzy stoją już godzinę w niektórych miastach, więc naprawdę mam wrażenie, że w tych wyborach będzie wysoka frekwencja. Więc tak cały czas gdzieś tam obserwuję, jak ludzie wstawiają zdjęcia z wyborów i cieszy mnie to, że tyle osób idzie głosować. Ale w międzyczasie zajmę czymś głowę. Później będziemy też oglądać chyba Harry'ego Pottera czwartą część, bo tak sobie, wiecie, po kolei oglądamy. Chociaż tematów politycznych na swoim kanale nie poruszam, to zawsze jak są wybory, to przypominam Wam o tym na Instagramie, namawiam, żeby zgłębić temat, pójść na wybory, oddać swój głos i zawsze będę to robić, póki nagrywam. Nie będę Wam mówić, na kogo macie głosować, natomiast zawsze będę Was namawiać po prostu do tego, żeby swój głos oddać. Ja teraz przebieram się w coś wygodniejszego, odpalę sobie YouTube'a, jakaś kawa czy herbata, później weźmiemy się za obiad, no i wieczorem właśnie film. Także może się jeszcze dzisiaj do Was odezwę, a jak nie, to widzimy się jutro.
Dzień dobry, słuchajcie, witam się z wami kolejnego dnia. Dzisiaj praktycznie cały dzień przy komputerze montowałam dla was filmy, rolki, no i właśnie jedną rolkę wstawiłam, a są to cynamonki. Najlepsze cynamonki w stylu szwedzkim. Jestem w szoku, bo jest już tyle zapisów. Ja nie wiem, słuchajcie, jak to jest możliwe, ale dopiero wstawiłam Reelsa 9 minut temu. A jak wchodzę w statystyki, to już jest 79 osób zapisało tą rolkę. Na początku myślałam, że to błąd, bo weszłam dosłownie po 3 minutach i było już 59 chyba zapisów. I mówię sobie, nie no, to chyba niemożliwe. <laughs> Ale wychodzi na to, że prawie każda osoba, która wchodziła, po prostu zapisywała rolkę. Reszty statystyk na razie nie ma, natomiast wow, naprawdę mega szybko pojawiły się te zapisy. Zwykle gdzieś tam dopiero po kilku minutach widzę, że ktoś tam zapisał, a tutaj proszę, wchodzę, statystyki 83, a rolka jest tak naprawdę dopiero od 10 minut na profilu. Także polecam przepis, naprawdę pyszne cynamonki i w sumie zastanawiam się, czy ich dzisiaj znowu nie zrobić. Ja dzisiaj nie planowałam nagrywać, miałam zamiar się skupić na montowaniu i w sumie tak też zrobiłam, więc odzywam się do Was trochę później, ale lecę, słuchajcie, do biblioteki. Muszę oddać dzisiaj książkę. Jutro też będę musiała do biblioteki pójść po kody do Legimi, ale nie mogę już przedłużyć tej książki, żeby jutro oddać, bo jest rezerwacja. Także idę, oddam i przy okazji podejdę po świeże pieczywo do Lidla, bo już nam się skończyło. I nie wiem, może zrobię te cynamonki dzisiaj, bo naprawdę mam na nie ochotę, a jutro też przyjeżdżają rodzice, więc mogłabym ich poczęstować. Próbowaliby sobie tych pysznych cynamonek, więc może dzisiaj zrobię, może będziemy oglądać jakiś film wieczorem, to wiecie, w trakcie bym sobie podziałała w kuchni. Natomiast tak, idę oddać tą książkę z zamkniętymi drzwiami. Bardzo fajna, polecam, wciągnęła mnie ta historia. Potem jeszcze słuchałam terapeutki. W tym momencie słucham Dylemat i Dylemat to jest dramat, nie polecam Wam tego tytułu. Przez całą, właściwie już kończę tego audiobooka, przez cały audiobook główna bohaterka zastanawia się jakby, czy powiedzieć to mężowi, czy jeszcze nie. I też mąż ma przed nią inny sekret i też cały czas się zastanawia, czy jej powiedzieć, czy nie. A w tle jest impreza urodzinowa z okazji 40. urodzin właśnie głównej bohaterki. I to się ciągnie i ciągnie i ta impreza trwa i on się zastanawia i cały czas mówi, muszę jej powiedzieć, ale jeszcze jej nie powiem i ona to samo. I po prostu już nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Więc akurat to uważam za słabą pozycję. Jak terapeutka czy Za zamkniętymi drzwiami mi się bardzo podobało. Wiadomo, miałam tam jakieś swoje małe minusiki, ale nie tak jak przy Dylemacie, także jeśli planujecie czytać Dylemat, to jeśli już, to polecam Wam po prostu przesłuchać audiobooka. Cieszę się, że nie wzięłam się za Dylemat właśnie w formie normalnej książki, tylko w formie audiobooka, bo po prostu jakoś tak, wiecie, szybciej przez to przebrnęłam. Natomiast ten tytuł jak najbardziej Wam polecam. I tak, biorę to, biorę jakąś torbę na zakupy, taką dosłownie małą, bo właśnie tylko idę po pieczywo.
Zobaczmy, czy w nową torebkę wejdzie ta książka. Wejdzie. Idealnie. I nawet się zasunie. Także rewelacja. Biorę to i tą małą torbę na zakupy i idę. Na szczęście na razie nie pada, bo od rana padało, więc mówię, dobra, pójdę później. Więc teraz jest na to idealny moment. Właśnie odebrałam paczkę ze skrzynki i jest to zamówienie z Estrid, dlatego że zepsuła mi się ostatnio, słuchajcie, moja maszynka. Wiecie, czasami to mi spadało pod prysznicem, jakoś tak spadło, że się ułamał tej plastik i nie da się tego naprawić. No i wiecie, po prostu wtedy wkłady się nie trzymają. Więc stwierdziłam, że zamówię sobie nową. Ja Wam ogólnie bardzo serdecznie polecam te maszynki. Mi się to świetnie sprawdza. Ten uchwyt sobie wszczepiacie pod prysznicem na szybie. Wkłady możecie sobie ustawić subskrypcję, możecie anulować w dowolnym momencie. Ja mam zapas tych wkładów, więc swego czasu w ogóle anulowałam. Ja nie mam żadnych podrażnień, od kiedy używam tej maszynki. Tak wygląda pudełeczko, zestaw startowy. Tutaj etui, jak widzicie, <laughs> wzięłam tym razem inny kolor. I w kopercie mamy ulotkę, maszynkę, tym razem wzięłam zieloną, a czemu nie? Jeden wkład założony, drugi wkład dodatkowo. Jeszcze mam chyba 4 z poprzednich zamówień. No i tutaj jest jeszcze ten właśnie taki holder pod prysznic. Możecie to sobie zamontować i po prostu wygodnie się wtedy tego używa, więc maszynka, etui i wkłady polecam. Naprawdę te wkłady tutaj rewelacyjnie się u mnie sprawdzają, nie mam żadnych podrażnień. No i w ogóle ta maszynka jest bardzo fajna. A jeśli chodzi o ceny, to zestaw maszynka, te dwa wkłady i ten holder do pod prysznic kosztuje 39 zł. Natomiast obudowa to etui kosztuje 29, więc za całość zapłaciłam 68 zł. Przesyłka jest darmowa, także myślę, że naprawdę fajne ceny. Taki jest właśnie ich zamysł marki, jak kiedyś czytałam, że te produkty po prostu mają być przystępne cenowo dla kobiet, a nie tak, że często maszynki dla panów są w niższych cenach, a dla kobiet droższe. No i tylko to, na co zawsze Wam mówię, że warto zwrócić uwagę, to to, że oni to wkładają do skrzynki, bo to chyba pocztą idzie, więc jak długo czekacie, to może po prostu leży już w skrzynce. I tak, nowa maszynka, tym razem zielona, ale są jeszcze inne kolory, fioletowy i inne, także śmiało możecie sobie wybrać taki, który Wam się podoba. O, tutaj nawet widać Te różne kolory. No i tutaj w środku jest właśnie ten holder do przyklejenia pod prysznicem. A oprócz tego w skrzynce jeszcze był nasz traveler. Mamy wykupioną prenumeratę na rok bodajże. I tutaj mamy wydanie listopadowe, Rajskie Wyspy, 10 podróży życia, Bahamy, Kuba, o Madera, to mnie interesuje, Zanzibar, także ciekawie. Muszę w końcu w któryś weekend sobie usiąść i konkretniej tak przeczytać, bo jakoś te dwa, trzy ostatnie numery, to wiecie, się wyjęło ze skrzynki, odłożyło na półkę tam, gdzie je trzymamy i nie było nawet kiedy tak się zagłębić w temat, że na pewno któregoś dnia sobie usiądę i poczytam i może zapiszę jakieś kolejne potencjalne kierunki podróży. <laughs> Nie wytrzymałam, otworzyłam Madera. No, muszę sobie tutaj poczytać. Czasami też w tych travelerach są fajne jakieś wskazówki z konkretnych miejsc. Tutaj widzę Tajlandia. No, także na pewno w wolnej chwili sobie to przejrzę i poczytam. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym dniu. Jest godzina 7:36. Właśnie wyszedł do pracy, ja zrobiłam sobie poranną kawę. Ostatnio pijam później pierwszą kawę, ale dzisiaj jakoś tak miałam ochotę i przyda mi się trochę energii. Niedługo lecę na misję. <laughs> Misja nazywa się Kody Legimi. Od 9 jest otwarta biblioteka, więc wiecie, pójdę tak, żeby wejść o 9 chwilę po. Jak ostatnio byłam, to o tej godzinie już trochę ludzi przychodzi i później po prostu tych kodów może już nie być. A mi się właśnie kończy ten abonament chyba jutro albo pojutrze, więc idealnie. Od rana w moich okularkach i powiem Wam, że jestem tak z nich zadowolona, naprawdę bardzo. Wiem, że pojawiły się jakieś tam komentarze, że za duże te okulary i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, że ja chciałam takie okulary, ja nie chciałam mniejszych, chciałam, żeby były większe, taki styl mi się podoba, to nie są też okulary, w których ja chodzę 24 godziny na dobę, są to bardziej okulary po domu, do komputera, no wiadomo, czasami też mogę je założyć jak wychodzę, ale ja się w nich czuję bardzo dobrze i wiecie, są za duże, bo co? <laughs> Mi się takie podobają, więc dla mnie nie są za duże. To tak jakby mówić, że dla kogoś sweter jest zbyt oversize, bo do jego figury go pogrubia. No ale jeśli komuś ten sweter się podoba i chce go nosić, to dlaczego ma go nie nosić? Ja mniejszych okularów nie chciałam, czułabym się właśnie w mniejszych okularach gorzej, a te mi się podobają. I dla mnie to jest najważniejsze, że mają taki wzór jak chciałam, mają taki kształt, wielkość i wszystko i dobrze się w nich czuję. I teraz właśnie rano czy wieczorem zakładam sobie po prostu okulary, nie zakładam jeszcze soczewek i też w weekend mogę sobie, wiecie, siedzieć w okularach, więc te oczy też trochę, myślę, odpoczną od tych soczewek, bo nosiłam je po prostu non-stop, zdejmowałam tylko na noc, więc okulary jak najbardziej się przydają, no i jestem z nich bardzo zadowolona. Więc tak, od rana taka okularnica, o patrzcie jak pięknie świeci słońce. Tutaj z boku przez balkon wpadają promienie słońca i pokazują, jak brudne są okna. <laughs> Zabieram się za to, słuchajcie, już miałam to zrobić przed tymi wyjazdami, ale po prostu stwierdziłam, dobra, nie ma teraz na to czasu. Zrobię to jak wrócę. Wróciłam i nadal jakoś tak, nie wiem, nie mogę się za to zabrać. Chyba w przyszłym tygodniu, w poniedziałek czy wtorek biorę się za mycie okien. Już po prostu widać, że są takie oblepione, wiecie, takim kurzem. No i nie ma co tego odkładać. Więc tak, witam się serdecznie z Wami w nowym dniu. Wczorajsze cynamonki nie wyszły, ciasto nie wyrosło. Nie wiem, słuchajcie, co się stało. W ogóle zaskoczyliście mnie bardzo. Rolka z cynamonkami została zapisana, słuchajcie, ponad 900 razy. Ja nigdy nie miałam tyle zapisów na Instagramie pod jednym postem czy jedną rolką. Tak jak wtedy mi wyrosły, w sensie nie chciały rosnąć drożdże same, wyrosły w piekarniku termoobieg 30 stopni przez godzinę, tak wczoraj nic. Ani normalnie, ani w tym piekarniku. Zostawiłam na noc w lodówce, też nic nie drgnęło to ciasto. Mówi, żeby zrobić na normalnych drożdżach i bardziej wyrobić to ciasto samemu niż za pomocą robota kuchennego, bo wiecie, czasami, znaczy ogólnie zwykle to jest lepiej takie ciasta wyrabiać naszymi dłońmi, bo są ciepłe i też no, aktywują to ciasto. Że skoro idę do biblioteki, to stwierdziłam, że podejdę po te drożdże, spróbuję jeszcze raz zrobić to ciasto. I zobaczymy, jak będzie teraz. Ja wiem, że ciasto drożdżowe wcale nie jest takie łatwe. Często zdarzają się jakieś wpadki. No piękne dzisiaj oświetlenie od rana, więc spróbuję. Rodzice przyjeżdżają, chciałam zrobić właśnie, mama ma imieniny, więc mówię, będzie coś słodkiego, też, że właśnie sobie zabiorą coś do domu. Także może dzisiaj spróbuję jeszcze raz. Idziemy na pewno po południu na obiad. Zrobiłam nam rezerwację do fajnej knajpy, także idziemy przetestować, dam Wam znać, czy polecam. A teraz to lecę się wykąpać, zrobić makijaż i przed 9:00 muszę wyjść, także kawka już jest. Uwielbiam w ogóle ten kubeczek. Kubek jest Moon, nie pamiętam, nigdy nie mogę zapamiętać tej nazwy sklepu, a tutaj nigdzie nie ma napisu, ale zostawię Wam link w opisie. Piżamka to jest Laurella i kupiłam stacjonarnie w sklepie Kiosk. Tam swego czasu były ubrania Laurelli, czy są jeszcze, nie wiem, ale też zostawię Wam linka, ale na stronie chyba była wyprzedana. Biorę kawę i lecę się wykąpać.
No dobrze, kochani, odebrałam po drodze przesyłkę z Ryłko. Przyszły te drugie buty. No i dzisiaj chciałabym, dzisiaj, jutro podjąć decyzję. Dzisiaj już nie oddam tych drugich, ale może jutro bym podjechała wtedy. Podjąć decyzję, które zostawiam, bo tak naprawdę jak przeglądałam te materiały, nagrania, zdjęcia, obie pary mi się podobały, po prostu muszę zdecydować, czy wolę zamsz i uważać, czy wolę te skórzane. Więc otwieram w środku pudełko. I tak one wyglądają. Też są bardzo fajne, są po prostu bezpieczniejsze, bo wiecie, czy deszcz, czy jakaś kałuża, coś mokrego kapnie, to po tym raczej spłynie, ewentualnie brud możecie przetrzeć. Taki materiał jak w tamtych butach, taki zamszowy, no to bardziej będzie wnikało w strukturę, no i zamsz już się trudniej czyści. Więc trochę do mnie przemawia praktyczność tych butów, bo wiem, że z moim <laughs> szczęściem, mam takie szczęście, że wiecie, ubrudzę nową bluzkę i takie rzeczy, więc także przymierzę. Jak rodzice przyjadą, to pokażę się może im jeszcze w obu parach i zobaczymy, co powiedzą. Ciekawa jestem, co mama powie, które jej zdaniem powinnam zostawić. Ja się trochę kieruję ku tych, no ale tak jak mówię, zobaczę, także przymierzam. No dobrze, słuchajcie, i tak to wygląda z płaszczem i torebką. Założyłam płaszcz i torebkę, no bo najczęściej będę pewnie w takim zestawie jeszcze przez najbliższy czas chodzić. Potem jak się zrobi chłodniej, no to zmienię na drugi płaszczyk. Natomiast powiem Wam, kolorystycznie troszeczkę bardziej te zamszowe pasują, w sensie takim odcieniem, tak? Taki wpadający lekko w oliwkę. Natomiast wiadomo, że to nie jest jakaś też wielka różnica, ale te drugie też bardzo dobrze wyglądają i po prostu nie obawiałabym się, wiecie, w nich chodzić, że zaraz w coś wejdę, że jak mi coś kapnie, to nie zejdzie. I po prostu mogłabym w nich swobodniej chodzić, a nie uważać przy każdej kałuży. Więc chyba zostanę przy tych skórzanych, będę spokojniejsza, a może kiedyś zdecyduję się na takie, może w ciemniejszym odcieniu.
No dobrze, kochani, przychodzę nałożyć pielęgnację. Czas już się kłaść spać. Dzień zleciał po prostu raz, dwa. Nie wiem, zawsze jak rodzice przyjeżdżają, to po prostu ten dzień wydaje się taki krótki. No i też jakoś zawsze mniej nagrywam. Natomiast tak, byliśmy dzisiaj w Must Bake na ciachu i kawie. Później dołączyła do nas moja siostra. Używam serum Moondrops. No i później ostatecznie byliśmy na takim obiedzie. Jeszcze Kuba do nas <laughs> dołączył w Forza. Forza, takiej włoskiej knajpie na ulicy Szerokiej. No i powiem Wam, że ogólnie myślałam, że ten lokal jest większy, a tam dosłownie są chyba 3 czy 4 stoliki w środku. Latem na pewno więcej osób się tam mieści, bo po prostu są ogródki, ale już jednak jest coraz chłodniej, więc większość osób chce do środka, także dobrze, że zarezerwowałam stolik. Ceny takie różne, niektóre dania były dość drogie, porównując do jakichś innych knajp też w Trójmieście. Natomiast moja pizza była bardzo dobra, Kuby makaron był bardzo dobry. Raczej nikt nie narzekał na swoje danie. Moja pizza była o tyle ciekawa, że miałam salami z taką cebulką karmelizowaną Więc to dodawało takiego lekko słodkiego, bo to była cebulka karmelizowana na winie, więc było takie, wiecie, lekko słodkawe, a tutaj słone salami, gdzie czasami ten smak już na koniec jest za słony, to tutaj fajnie to przełamywało. I niestety na koniec nie było miejsca na desery, w sumie tego byliśmy z Kubą ciekawi, więc może kiedyś po prostu udamy się na kawę i na deser, bo są tam różne desery pistacjowe, czy cannoli, czy sernik pistacjowy, tiramisu, jeszcze coś tam z pistacją, też taki shot espresso, nie wiem, czy z kremem pistacjowym, czy z czymś z pistacji, ale różne wariacje pistacjowe w tym miejscu znajdziecie, więc jeśli szukacie takiego miejsca, no to możecie sobie sprawdzić. W międzyczasie <laughs> też trafiliśmy do tego sklepu, gdzie oglądałam kiedyś z Kubą krzesła i już tak bardziej się przymierzamy, żeby te wymienić, bo w końcu one się tak rozpadną, słuchajcie, że nie będzie na czym siedzieć. One naprawdę już są na ostatnim włosku, po prostu wszędzie są takie rozwalone, te oparcia się odklejają, nie da się tego już tak naprawdę za bardzo naprawić. Ja już wiem, że te krzesła <laughs> trzeba wymienić, natomiast zastanawiałam się właśnie, na który model. Raczej się zdecydujemy na te Cozy Wood, bo naprawdę mają dobre ceny jak za takie krzesła typowo drewniane, wiecie, z różnym obiciem. No, jak ja patrzyłam w internecie i robiłam rozeznanie, to często były brzydsze w wyższych cenach. Także jeśli jesteście z Trójmiasta czy okolic, będziecie się urządzać, czy nie wiem, szukacie czegoś do siebie, to sprawdziłabym właśnie firmę Cozy Wood. U nas są w City Meble na Grunwaldzkiej w Gdańsku, ale mają też stronę, gdzie można zobaczyć te krzesła i inne meble. Mają też stoły bardzo ładne, czy okrągłe, czy takie inne rozkładane. Kuba właśnie kiedyś odkrył ten sklep przez przypadek i ja byłam w szoku, że no naprawdę są bardzo ładne te krzesła i jest to dobra cena. A teraz jest jeszcze promocja do 20 października, więc jeśli chcemy się załapać na tą promocję, bo to jest zwykle na te modele, które mają na magazynie tam w sklepie, no to trzeba się zastanowić <laughs> na dniach. Patrzyłam dzisiaj na te tkaniny, bo też mają różne no i mogłoby to być ciekawe rozwiązanie do nas. I tutaj mam krem kawę proszę z Natu Handmade, mój ulubiony na sezon jesień-zima. Więc tak, słuchajcie, krzesła dzisiaj były oglądane. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze z tymi zmianami ewentualnymi w salonie. Na razie nie mam jakby wiecie, nic zamówionego, a te meble, które mnie kiedyś interesowały, też mają duży czas, jakby długi czas oczekiwania, więc jeśli mamy coś <laughs> robić, to muszę się zainteresować, bo chciałam wymieniać tą szafkę RTV. Ona była już Ona już do wymiany jest od kilku lat, jak mam być szczera, bo ja już chyba z 3-4 lata temu wiedziałam, że to nie będzie docelowy mebel, <laughs> ale nie znalazłam żadnej fajnej. Też w przedpokoju przydałaby nam się szafka na buty i tak wiecie, to się zbiera, więc fajnie, że dzisiaj udało się zobaczyć te krzesła. No podjęłam decyzję też co do butów, zostają te skórzane, jednak wiem, że będą bardziej praktyczne. Ja będę spokojniejsza, że ich szybko nie ubrudzę. I mama też powiedziała, że też by te zostawiła, że jakby obie wersje fajne, ale jednak tą skórzaną mi bardziej poleca zostawić. Więc myślę, że na dniach pójdę i oddam właśnie do Ryłko te pierwsze, które kupiłam. I tak słuchajcie, i dzień minął, chyba przed 19 rodzice wyjechali do domu, my jeszcze wróciliśmy. Po drodze odebraliśmy paczkę z paczkomatu, bo przyszły gry, które Kuba zamówił na OLX, o ile się nie mylę. Pokazały mu się takie fajne gry, mikro, makro chyba się nazywa. I to jest takie rozwiązywanie jakby zagadek czy jakiejś zbrodni w grze na takiej mapce, która jest zupełnie bez kolorów i trzeba, wiecie, tak szukać, jest taki mały jakby taka lupa i szukacie po nitce do kłębka, że tak powiem, kto co zrobił, są też karty, co robić, no ale ta mapka jest tak jakby czarno-biała. Są różne poziomy, różne trudności. Dzisiaj zrobiliśmy sobie takie pierwsze na rozruch i jakiś taki drugi poziom, tak mi się wydaje, i całkiem fajnie się to zapowiada. Kuba znalazł jakąś fajną ofertę, gdzie sprzedawane były jakby 3 części w polskiej wersji językowej, także będziemy sobie grać i fajne jest to, że możecie grać w to w jedną osobę, w dwie osoby, bo jakby wszyscy jesteście po jednej stronie. Dajcie znać, czy kojarzycie tą grę w ogóle i czy może kiedyś graliście. Więc odebraliśmy i wiecie, trochę jeszcze pograliśmy, obejrzeliśmy jakieś, wiecie, śluby od pierwszego <laughs> wejrzenia i tak dalej. I teraz już czas spać, także żegnam się z Wami. Widzimy się oczywiście już niedługo w kolejnym filmie. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeśli ten vlog Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Ściskam Was mocno, widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, buziaki, pa!